Witam, witam serdecznie młodych adeptów, którzy chcą zostać szachowymi youtuberami. Szkolenie piąte. Troszkę nam ubyło, ale to tak bywa. Mówiliśmy o wartościach etyczno-moralnych, o pokorze. Mówiliśmy o kulturze, mówiliśmy o wykształceniu ogólnym, mówiliśmy o sprzęcie. Dziś powiemy sobie o oprogramowaniu i wiedzy, którą trzeba mieć. No więc pierwsza rzecz, trzeba mieć program do nagrywania. Trzeba sobie wyszukać. Trzeba sobie wyszukać program do nagrywania. Jest wiele programów. Albo trzeba sobie kupić, albo wybrać. I to trzeba porządnie się przygotować. Porządnie się trzeba przygotować. Nie można tak sobie wziąć program i już. To nie kaczka, ani nie kaczor. Nie kaczka i nie kaczor. Więc trzeba sobie wybrać. Ja wybrałem 4 programy, z których miałem problem z wybraniem. Nam zostały 3, jakiś taki, nie pamiętam nazwy. Odpadł Kdenlive, no i zostały OpenShot i Shotcut. OpenShot i Shotcut. Te programy polecam do nagrywania. Do nagrywania są bardzo, bardzo dobre programy. Są też inne programy, też bezpłatne. Można sobie kupić program płatny, więc już mamy czym nagrywać. Te programy OpenShot i Shotcut są bardzo dobrymi programami do obróbki. Czasem coś trzeba przyciąć, czasem coś wstawić, dopisać jakiś tekst i to są bardzo, bardzo dobre <clears throat> programy. Bardzo dobre, proponuję je wybrać sobie. A poza tym trzeba się nauczyć tymi programami posługiwać. Trzeba się nauczyć, jak dobrać parametry mikrofonu, dźwięku wychodzącego, obrazu, etc., etc. Więc powiedzmy, nagrywanie mamy. Wysyłanie programów jesteśmy prowadzeni za rączkę przez YouTube. Ale jak już mówimy o YouTubie, trzeba założyć sobie konto na YouTubie. Zakładamy konto na YouTubie i Możemy wysyłać filmy. Film trzeba porządnie opisać. Film trzeba porządnie opisać, wprowadzić słowa kluczowe pod filmem, dać dobry tytuł. Tytuł powinien być w miarę unikalny. Używać nie wolno na przykład skopiować sobie z jakiegoś z krainy kangurów, co tam Tomek był w krainie kangurów, to od tamtego nie kopiować, przetłumaczyć na polskie nazwiska, żeby nie było, że tam jakiś Piotrek Staniszewski ma pisane nazwisko po francusku, czy jakiś inny, no bo to źle świadczy. No więc dać tytuł. Dać tytuł, wstawić słowa kluczowe, na przykład Partię Mistrzostw Świata, na przykład Robert Fischer, na przykład no coś tam jeszcze. Tytuł powinien być oryginalny, tytuł powinien przyciągać, no ale to jak ktoś spełnia te pierwsze parametry, to sobie z tym poradzi. Tytuł powinien być czytelny w języku polskim. Dobra. Więc mamy program do nagrywania i do obróbki filmów. W tym film trzeba się nauczyć też dodawać tekst, dodawać jakiś obrazek, jakieś takie formy, wyciszyć, dodać, połączyć. To trzeba potrenować. Myślę, że tydzień to minimum. Ja jako człowiek w miarę sprawny trenowałem i wybierałem ostateczny wybór między OpenShotem i Shotcutem też był bardzo, bardzo trudny. Trzeba się tego nauczyć. Druga rzecz, trzeba się nauczyć typografii. Tak, takiej typografii. Jak robić napisy, jak dobierać teksty, jak uporządkować to na stronie. Kiedyś, zanim zacząłem wydawać gazetę szachową, uczyłem się właśnie typografii komputerowej, o czcionkach, o wyrównaniach, o takich trudnych słowach jak interlinia, jak to po francusku mówią kerning i paru, paru, paru innych. A trochę miałem tego na studiach oczywiście też. Miałem taki przedmiot, to mi było łatwiej. Więc trzeba opanować typografię o czcionkach, o wielkości czcionek, jak mierzymy wielkość czcionki, jak dobieramy i tak dalej, i tak dalej. O wyrównaniach w lewo, w prawo, w górę, w dół. O szeryfach.
I nie tylko o szeryfach. No więc trzeba opanować typografię, jak dobierać tekst, jak organizować stronę. No to trzeba trochę potrenować. No tu widać, że tam... Z tym, że pamiętajcie, nie strona jest najważniejsza, nie te piękne żyrafy z wrocławskiego zoo. Oczywiście filmowane moją ręką, moją kamerą, unikalne, to już mówiłem. Nie wolno kraść cudzych tych, bo to plagiat to jest kradzież. Słowo plagiare to jest kraść. Żyrafa moją ręką, moją ręką ta żyrafa filmowana we wrocławskim zoo w zeszłe wakacje. Jak wracałem z Karpacza, no to wstąpiłem do wrocławskiego zoo. To mówiliśmy tak o programach, mówiliśmy o typografii. No musimy znać też oprogramowanie, pilnie posługiwać się Windowsem, pilnie posługiwać, znaczy nie pilnie, <laughs> sprawnie posługiwać się funkcjami Windowsa. Przykładowo, jak już mówiliśmy o tym tytule, nie wpisujemy VS, tak jak tutaj u mnie jeden sympatyczny gość, widz, napisał VS, a potem nie wiedział, co to jest VS. Potem napisał Vesus przez V. Nie wiadomo, czy mu nie chodziło o Venus, Williams, czy tak dalej. To już jak Williams, to od razu i ten nasz kierowca, szofer, jak on tam się nazywa, ten. A, Kubica to było trzech braci takich gimnastyków, olimpijczyków. Jeden chyba był szósty podczas igrzysk w Tokio czy w Meksyku, już nie pamiętam. Sylwester Kubica i jeszcze dwóch. Sylwester był akurat najsłabszy, ale to już stary jestem, nie pamiętam imion. Ale o czym to mówiliśmy? A, no mówiliśmy o napisach. Napisy muszą i potem nie wiedział, że versus, nie ma czegoś takiego jak versus, to jest słowo łacińskie. No gdyby znał łacinę, to ja mu pisałem chyba w wykształceniu, w trzecim odcinku, że trzeba mieć wykształcenie klasyczne, to by nie pisał VS. W ogóle unikamy skrótów, unikamy skrótów, piszemy pełną notacją szachową. Dobrze, o typografii, o programowaniu Windows. Do czego jest potrzebny Windows? I do tych na przykład nie piszemy VS. Zamiast VS stawiamy znak pół pauzy. Pół pauzy, nie myślnik, nie dywis, tylko znak pół pauzy. Ja to kiedyś tłumaczyłem, że i tu jest właśnie przykład korzystania. Tym kciukiem naciskamy na Alt, tą dłonią prawą przy naciśniętym Alcie wystukujemy 0,150, puszczamy Alta i pojawia nam się znak pół pauzy. Pół pauzy nam się pojawia, a czyli taka kreska która ma taką jakość mniej więcej pół centymetra w przybliżeniu, a jeżeli chcemy całą pauzę, to też Alt z klawiatury 0, 151, 0, 1, 5, 1, puszczamy Alta i pojawia nam się kreska długości mniej więcej centymetra w przybliżeniu, to zależy od wielkości ekranu, ale dwa razy dłuższa, bo pół jest o połowę krótsze od całości, a całość jest dwa razy dłuższa od połowy, więc znak pół pauzy i pauzy. Znak pauzy wykorzystujemy, kiedy piszemy tekst i cytujemy cudzysłowa. To można zobaczyć w książkach, gdzie są dialogi, to tam jest znak pauzy. Taka długa, pozioma kreska, to jest jeden znak na klawiaturze. Mi się zdaje, że te znaki są we wszystkich alfabetach, jak to się mówi po polsku, w stronach kodowych, jak to się mówi po okienkowemu. I to też trzeba się sprawnie posługiwać. No, trzeba sprawnie posługiwać się programem Windows. Trzeba posługiwać się przeglądarką sprawnie, przynajmniej jedną przeglądarkę internetową trzeba mieć. Najlepiej jakąś bezpłatną typu Firefox, jak to mówią Francuzi, albo Opera. No dobra, albo Opera. To sobie pogadaliśmy o tym. Lecimy dalej. O, no i trzeba mieć program do wysyłania strumienia danych. Program do wysyłania to trzeba mieć dobry program, żeby dobrze sprężał, żeby nie robił wielkich zbiorów. Bardzo dobrym programem jest OBS. OBS. Ja z niego korzystałem, dobrze mi się korzystało tylko tam. Bardzo skomplikowane jest ustawianie parametrów, jak te parametry ustawić. Jak te parametry ustawić. Są też programy, które można kupić. Ja myślałem między programem XFIF chyba się nazywał, a XSplit jakoś to tak. Oba dostępne były w Polsce. Znaczy ten XFIF miał polską wersję tutaj. Bardzo dobrze to wyglądało. Wybrałem XSplita z tego tytułu, że w kamerce miałem roczną licencję po roku. Dzięki sponsorowaniu przez widzów dokupiłem wieczną licencję. Warto kupić wieczną licencję, program się aktualnia. OBS ma parę funkcji, których nie ma XSplit obecnie. Nie będę w szczegóły się bawił, ale XSplit za to ma takie dodatkowe podprogramiki zwane wtyczkami czy rozszerzeniami, które ułatwiają nadawanie. Nie wiem jak teraz, ale XSplit pozwala wysyłać na kilka platform jednocześnie, a OBS na jedną. Być może OBS już zmienił parametry i pozwala wysyłać na więcej niż jedną. To jeżeli chodzi o programy związane z wysyłaniem, z nagrywaniem. Ale potrzebne są programy szachowe. Tu na przykład jest kawałek programu. Zaraz będzie więcej tego. O, już jest więcej tego programu, który służy do robienia operacji z diagramami. Program zrobił mi syn. Nie jest to wersja instalacyjna, więc działa wszędzie. Wersja samoistna, jak to mówią <laughs> niektórzy, przenośne, to jest to P od formatu PGN szachowego, to samo to słowo. Na przykład mogę sobie stawić, wyczyścić, obrócić, dorysować strzałkę. Mam kolor, wybór koloru, postawić kółeczko, oznaczyć prostokąt czy linię. O, tak se mogę. Mogę sobie robić różne rzeczy, mogę tam zrobić jeszcze parę rzeczy, zmieniać szachownicę. To jest bardzo dogodne. Mogę przesuwać ruchy, cofać i <laughs> cofać, iść do przodu. Mało tego, mogę sobie dostawić trzeciego króla, mogę sobie króla ustawić pod szachem. Tu nawet <laughs> jak ktoś dojrzy pod dwoma, a nawet pod trzema szachami i mi nie wypluje. Jest to bardzo dobre, mogę cofnąć, cofnąć, powtórzyć, powtórzyć. I całą serię sztuk mam. Więc trzeba mieć taki program. Taki program warto mieć. Trzeba mieć poza tym program, no bo można w tym pisać, to można wgrać partię i pisać, jednakże za każdym razem wgrywanie partii jest niedogodne, jak się tam bierze jakiegoś kangura z Australii czy innego bałkanisty, te partie, no jak się bierze, Trzeba ją z jego ekranu, jak on to przepisać, się tak nie robi, bo w ogóle nie korzystamy, to już mówiłem, ani z tych mato, to się już nic nie będę mówił. Bierzemy bazę partii. No, trzeba mieć bazę partii. Są bezpłatne bazy partii, tam bo S, C, I, D była taka baza i wiele innych. Ja korzystam z bazy Chess Assistanta od wersji drugiej do najnowszej obecnej. Z Chessbase'a od wersji drugiej, wszystkie po kolei do wersji obecnej. Mam Chess Assistanta co roku aktualnie, Chessbase'a tam co 2-3 lata, jak tam wyjdzie. Korzystam z wersji, z programu Akwarium. Z Akwarium. Także Akwarium współpracuje z Chess Assistantem i z pieszką, czyli z pionkiem. I tam można żonglować sobie wyglądami szachownic. To jest to. Te funkcje daje oczywiście Chess, Lichess te funkcje daje, czy inne serwery, ale tam trzeba płacić. A jak tu mamy taki serwer własny, możemy lepiej wyszukiwać, możemy to robić bez łączenia się. Więc ja proponuję. I teraz uwaga. Uwaga. Jeżeli kogoś nie stać, chce zaoszczędzić, no taki szachowy youtuber powinien trochę zainwestować. To można mieć wersję przeglądową, taką uproszczoną Chess Assistanta czy Chessbase'a. To się nazywa czytnik Chess Assistanta czy czytnik Chessbase'a. I czytnik Chessbase'a ma jedno ograniczenie, że bazy partii nie mogą być większe niż 32 tysiące partii. Nie mogą być większe. Nie obsługują większych partii. Nie wiem, jakie jest ograniczenie w czytniku Chess Assistanta, ale dla naszych potrzeb, dla potrzeb treningowych jest to wystarczające, w pełni funkcjonalne. Te inne wodotryski nie są takie ważne. Nie są takie ważne, więc proponuję tutaj program. To skasuję tego króla. Mogę go zawsze zdjąć z szachownicy. Mogę go zdjąć i w lewo. A, nie widać tego. Więc warto mieć takiego Chessbase'a. On pozwala wyszukiwać. Wyszukiwać według, na przykład wyszuka pozycję z przewagą pionkową na skrzydle 4 przeciwko 3.
Albo pozycję z ofiarą gońca na H7, albo partie, w których były wiszące piony i z lekkich figur były tylko skoczki. On na przykład takie wyszuka. Też wyszuka partię Karpowa z Kasparowem, remisowe, etc., etc. Tu możliwości jest dużo. Kiedyś korzystałem z programu NiceBase. W 1991 roku przywiózł mi taki program, zaofiarował René Olthoff z firmy New in Chess, w skrócie NIC Base. New in Chess. No byłem też taki, był bardzo, z Chess Academy korzystałem. Wyśmienity program, niedoceniany, ma olbrzymie wartości szkoleniowe, tam można wejść na stronę, warto korzystać. I jeszcze był TaskBase, następca NiceBase'a, TASC Base, doskonały, gdzie był na NiceBase'ie, Windowsowa wersja Winbase'a, a programem analizującym był program King. King, też holenderski program Johana jakiegoś, nie pamiętam. Doskonały. Wtedy ten program był trochę słabszy, bo wolniej chodził. No więc mamy oprogramowanie do szachów, oprogramowanie do przesyłania, do nagrywania. Mamy oprogramowanie, musimy mieć też jakieś oprogramowanie do kamery, żeby pewne parametry kamery nastawić, żeby kamera mogła szerzej brać, węziej. Tu jakieś takie dodatkowe rzeczy. Warto też zapisywać sobie te ustawienia, żeby za każdym razem ich nie przesyłać. I myślę, że to wszystko. Odpowiem na pytań parę tu związanych. Panie Piotrze, czy jak ktoś niemieckie nazwisko Dietrich mówi Dietrich, to już jest kabaret, czy jeszcze nie? No proszę mnie o takich rzeczy nie pytać. Proszę mnie o takich rzeczy nie pytać. To wiadomo, że to się czyta Dietrich i to takie to CH na końcu albo G. Takie słabiutkie si, takie słabiutkie si. Wiadomo, że to drugie D to się czyta jako D, po niemiecku D, i E się czyta jako I, a E I jako I. No to jest elementarz. To właśnie to wynika też, mówię, nie tylko ze znajomości niemieckiego, ale też ze znajomości kultury, no bo jak ktoś raz przeczyta słowo Leipzig, albo Stein, albo Einstein, jeden kamień, to i tam jakieś takie inne, no to będzie wiedział, jak to się czyta. No to jest Co ja mam powiedzieć? No, proszę mnie nie ciągnąć. Ja mówiłem, że to trzeba wymawiać poprawnie. Nie raz mówiłem. Pan Piotr z Narni. Panie Piotrze, ciekawy artykuł z Młodego Technika. Co pan powie na ten temat? I tu pan daje tekst. Nie wiem, co powiedzieć, panie Piotrze. Nic nie powiem, ponieważ zajrzałem na ten tekst i kilka poprzednich. Nie znalazłem nazwiska autorów tekstu. Ślepy jestem, mam za słabe okulary, nie wiem. Nie znalazłem nazwisk autora tekstu, więc takich tekstów nie będę komentował. Nie znalazłem tam jakichś własnych analiz, tylko zebranie wiadomości takich ogólnodostępnych. No, to nie jest ani negatywne, no ale po prostu no, co mogę powiedzieć na tekst, który napisał anonim. Pan Piotr dalej. Turniej myślę, że możemy zrobić. A, ten turniej jak mnie nie będzie. No to jeden głos za. Panie Piotrusiu, śniła mi się piękna kobieta. Nie mogłem odczytać nazwiska. Na imię miała Marlena, a nazwisko Nede jakiś taki słabo, słabo, bo czarno-biało to widziałem. O. Drogie dziecko, czarno-białe to jakiś stary film, jakaś aktorka czy piosenkarka. Słowo Marlena kojarzy mi się ze słowem Marlene. Była taka bohaterka z pierwszej wojny światowej, Lili Marlene, bohaterka piosenki. Była taka piosenkarka, znaczy piosenka taka była. Też to jest w książce Tylko dla orłów i w filmie Tylko dla orłów. Jest tam taka scena właśnie, gdzie żołnierze w karczmie pod jeleniem, pod jakimś tam jeleniem, nie pamiętam, wchodzą i ci stoją i wszyscy śpiewają. To właśnie te Lili Marlene o tej dziewczynie, co to czeka na nich. Tam nie będę już kontynuował, bo i dzieci mogą to oglądać, w jakim miejscu. Dobrze oświetlonym. Natomiast imię Marlena, była taka aktorka amerykańska, też z tamtych lat. Marlena, a z niemieckie nazwisko miała. Na D, Marlena Dietrich. A, już, dobra, kończymy temat.
Pan Piotr, ładne panoramy leśne. Cieszę się bardzo. Teraz zmieniłem na bardziej takie miejskie. Pan Kacper Biel. O, i tu właśnie. Pan Kacper Biel to też nie pod adresem pana Kacpra. Gdyby to było nazwisko niemieckie, trzeba by czytać Biel. Jest taka miejscowość w Szwajcarii, którą się czyta Biel, a pisze Biel. Tam są turnieje szachowe, czyli pan Kacper ma takie i pyta, czyżby białe. <laughs> Nie wiem, co, czyżby białe, ale w tej partii, panie Kacprze, to tam te trzy czarne piony zaawansowane. Czy nie wiem, czy się przyjęzyczyłem. A może się przejęzyczyłem. Chodziło mi o te, nie wiem jak powiedziałem, chodziło mi o te trzy czarne piony, które tam szły. Panie Kacprze, jeżeli pan zauważy, że się przejęzyczyłem, to ma pan rację. Pan Michał A. komentuje tekst mistrzyni. Trochę się pani poplątało z figurami, ale materiał spoko. A, widzę, że to już było. To już było. Jeszcze tutaj odświeżę, bo tu zawsze pan Przemysław, ale ostatnio coś zasnął. Nie ma więcej pytań. To kończę i dziękuję.